Witajcie, jestem RockFlygame, jestem ze mną Simba.
Nie wiem.
Jesteś Simba?
Kurde. Właśnie ja mam te zmniejszone ceny, ja mam jeszcze te Hero of the Village.
Simba jesteś?
Za rajda.
Panie? Halo? Panie kopaczu drewna? Jest pan?
Co mnie bijesz?
Wołam pana, jest pan?
Co?
No, bo nagrałem nowy odcinek. Może coś się popsuło. Jest ze mną Simba.
Dobrze.
I powiedział, że wróci na kanał może. Nie?
Tak.
Może będzie teraz nagrywać serii. Jest ze mną też Olej, jeszcze, który się tutaj przywitał.
Co?
No i ogólnie to dużo się zmieniło na serwerze. Tam, tam jest dom Kafryny, tam się dużo pozmieniało. Potem wam to pokażę, jeszcze będzie wolny czas. Tutaj jest dom Jemiego, a tam jest słynna farma Oleja. <clears throat> Teraz tutaj e, mój kompan ścina drewno. Oczywiście mu zapłacę za to. Teraz e, będę budował tam schody. I widziałem, że się pierwszy odcinek bardzo dobrze przyjął. Więc troszkę się tego cieszę. I teraz będę budował sobie...
Coś się ścina.
Coś ścina. Może internet, nie wiem. Teraz będę aktualnie budował kolejne pomieszczenie. Tutaj na dole. Taki już, powiedzmy, dom tutaj. Tylko muszę...
Dobra, ja jestem. Pościnałem wszystko. A nie, nie wszystko.
Taki... O Jezu, nie umiem budować w tej grze.
To jesteście.
Tutaj ja jestem pod moją, pod domem.
Ja w kopalni.
Jestem pod tobą, idealnie. Ja teraz kopię w mojej górze.
Dobra. Uuu!
Jak? Co ty zrobił?
Zrobiłem jumping.
<laughs>
Tak, muszę dopłynąć.
Na sody?
Kolejny name tag. Creeper.
Ja mam sody, bo tutaj wejdź. Jak masz kilof, to możesz mi pomóc wykopać trochę. Tutaj będziemy, to tutaj będziemy mieszkać.
Jest, miedź tu jest pod wodą.
A, mieć się nie opłaca. No i będziemy powracali do teoretycznego typ takiego starego kontentu, tak jak robiłem.
Mieć, mieć i śmieć.
Czyli kopanie czanka.
Lepiej. Lepiej mieć niż nie mieć.
Czekajcie. Chyba chodź tutaj. Tu byłem za tobą. Ja ci pokażę, gdzie, gdzie kopię, tylko muszę, muszę wziąć jedną rzecz. Bo będę teraz zaznaczał, gdzie będę kopał czanka. To teraz muszę zobaczyć jeszcze, jak się odpalało czanki.
Muszę ci dać te drewno.
Do skrzynki.
F trzy plus K?
F trzy jak?
F trzy plus K spra sprawdź, czy się da.
Nie. F trzy Q. E, czanki, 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 czanki. F trzy, F trzy A.
No to F trzy A.
Nie, to nie były chunki, to są tego. Hodowanie chunków. Eee, pokaż granice chunków.
A ty...
F trzy G. F trzy G, no F trzy G to są chunki.
No, to widzisz.
Dobra, to zaraz tu tam będę robił. To jak Simba jesteś już, nie?
No.
Chodź na dół. Jeszcze tak na chwilę. Zaraz do ciebie przyjdę, tylko będę musiał zaznaczyć tam miejsce, gdzie chcę kopać chunka. Tutaj jak masz, nie? To wykop taką, taką, jak będziesz, będziesz mi pomóc, to kopać taki choby domek.
Mm.
Tutaj.
No. Mhm.
Jak na razie kopaj, ja zaraz przyjdę, wiesz? Tylko idę zaznaczyć granicę chunka, gdzie będę kopał. Żeby to było takie, o. Tutaj.
Tylko byś musiał powiększyć troszeczkę ta góra.
Czemu górę mam powiększyć?
Bo na wylot prawie kopię.
Znaczy to nie na wylot, nie musisz aż tak, nie? Bo ja chcę tylko, żeby ta góra była taka domek. A jak się, tego, to się tam zrobi jakieś takie pomieszczenia, żeby nie było na wylot. Dobra, tutaj teraz gdzie robię, to robię tę granicę chunka. Czyli to jest trochę za chunkiem, ale to za płotkami będę kopał, żeby nikt do tej dziury nie wpadł. Bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Dobra, tutaj niszczymy to. Tutaj trzeba tą trawę. Dobrze, wziąłem trochę zapasu tych płotków. No i... No i gitara. Tutaj będzie kopany chunk. Trochę ten...
No, nie mam łóżka ze sobą w kopalni.
O, to luz. Też dużo świeczek nie zrobię, bo jakoś nie mam. Idźcie zrobić, w tam pierwszej skrzynce od ściany to masz tego.
No to zrobię.
No i na razie robimy tylko małą klatkę, czy klatkę, <laughs> takie małe mieszkanko, to się jeszcze potem wszystko ogarnie. Możesz, ja będę jeszcze kopał jedną u góry. A, bo tutaj jest tego. A, to jest jakoś za tym załata. Niestety mam taką górę trochę niesymetryczną i będzie ciężko coś ogarnąć, ale da się radę. Hmm. I bo na, fajnie, że się ten odcinek tak fajnie przyjął, to po pierwsze, czyli będzie seria z tego. Pod pierwszym odcinkiem zostawiliście pięć łapek. To jest chyba jakiś, nie wiem, czy to mój rekord, czy nie wiem. Chciałem by zobaczyć, co nagrywałem. Ale fajnie, że ciepło odebraliście tą serię.
No nie wiem, może przekonam Simba, może Simba też będzie wrzucał na kanale ze swojej perspek- perspektywy tej serii. Co?
Może, jakby, jak cię znajdzie czas.
Może jak będzie czas, to tak. Simba będzie wrzucał swoje też na swój kanał. szesnaście i minus sześćdziesiąt cztery?
Co, do diamentów?
No, no najlepsze do kopania, no.
No ja, ja kopię na piątce. Tak jest, w końcu to, to po co przyszedłem. Węgiel.
Dobra. Kopiesz? <laughs>
Tak, no węgiel jest...
Nie, nie, mówię do Simby, czy kopię. Popatrz.
Ja, ja, ja mam zero, przecież ja mam zero węgla.
Popatrzy się w ścianę. <clears throat>
A z fortunką z jednej rudy mam sześćdziesiąt.
No git. No, na razie kopię domek, potem może w następnych odcinkach.
Dobra, bardziej jeszcze dość ten, e, bardziej to jeszcze rozwalać.
No tak, tak, bo to będzie musi być, to musi być wielkie, nie?
Czekaj, chodź, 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 no okej, chodź tu.
A co, wy zaczynacie kopać chank?
Nie, dom. Czanka będę kopał może od nie następnego, ale od następnego odcinka, czyli chyba czwartego z serii.
A. Mi się wydaje, że po prostu zrobisz time, timelapsa.
Co to timelapsa?
No timelapsa z kopania chunku.
No tak. Tu na razie nie będę robił żadnych timelapsów, a jak będę kopał czanka, to będę, na, to będę może gadał co jakiś czas. I
Ale potrzeb, potrzebny jest ten grzybek.
no jest potrzebne, bo żeby to zrobić.
No. Najbardziej potrzebniejsza rzecz, jaką teraz potrzebujemy, bo złote jabłka już mamy.
No. No. Pies dostaje nerwicy serca. O, mamy węgiel, Simba.
Bungiel.
No, węgiel, znaleźliśmy węgiel. Będziemy mogli dalej... Przepraszam. Dalej oświetlać. No i będziemy mogli dalej oświetlać sobie. Hmm. Ajajaj. Kopiemy, kopiemy. O, ile węgla!
Ale przydałyby mi się już szulkery, nie?
No, a ja, mm, już.
Co, a ci by się nie przydały?
No przydaje mi się, ale bez przesady, że aż do endu już.
Kiedy nader?
No ale nie wiem kiedy. Na razie to trzeba się skupić tutaj na tym krainie.
Jeszcze. <clears throat>
Cały diaksowy set i z nim do lawy wpadamy.
No. No i, i ogólnie nie ma żadnych ułatwień. Jak zginiesz, to jak to nie, itemy nie zostawają, bo to byłoby trochę bez sensu.
Siu, ile tu jest węgla.
No bo się ciesz. Będziemy mogli dużo oświetlać.
Ale żelazo.
No, żelazo już mamy.
Nie, to jest ten miedź.
No, a to miedź nie, nie kopiej. Potem się miedź wykopie. Na razie to, to tak tu jesteś.
Na piorunochronę będziecie mieli.
Tu można za... Ja, po co nam miedź jak piorunochron, jak jesteś pod ziemią? Nasz domek.
No do maksa dasz, nie?
Znaczy nasz domek i tak będzie taki, będzie pod skale, to wiesz. Nie Simba, nie Simba.
Hmm?
Nasz domek będzie w skale.
Czekaj, mam mały plan, jak to zrobić.
Nie. A co zrobić?
Ale potrzebuję dużo szkła.
A co, a co chcesz zrobić?
Ten róg bym rozwalił.
A czy ja wiem, o co ci chodzi?
Na wylot.
Bo ja chcę zrobić, jak to powiedzieć, to przeszklone front, nie? Jak się patrzy, że tu będziesz przychodzić i tu widzisz normalnie cały teren dookoła, co jest.
No tak, ale nie mam, ja mam inny plan też jeszcze rok. Ja bym to rozwalił ten róg i chodź tu ze mną.
Już czekaj, tylko to zniszczę. Bo to...
Taką jakby... Kurde, fajnie by to wyglądało.
No jestem. Mów.
Jakbym wyrąbał ten róg, nie? Tu.
No.
To bym go oszklił taką kopułą. Taki jakby... Niby taki taras, balkon zrobić. Ale ze szklany, nie?
A to wiem, o co chodzi.
I potem wodą, tak, że fajnie woda jeszcze tu leci.
To wiem, o co ci chodzi. Mam, mam dużo szkła, bo byłem.
No to bym ten róg musiał rozwalić.
Ale to może już dekoracyjne rzeczy to potem.
No.
Czy to, to, możesz to rozwalać ten róg, nie? Potem to zaraz też koło coś możemy dać.
Mm.
Nie?
Popraszam.
Dawaj, to sobie rozwalić, ja ten, ten róg. To ty się tym zajmij tym, a ja teraz zacznę robić jeszcze dalsze części.
Dobra.
Dobra. No. O nie, kilo mi się skończył. Idę zrobić nowy. O Jezus! Dobra, nieważne. Idę po ten, ten. Czekaj, bo ja zrobiłem wszędzie po... Tylko tu nie zrobiłem po trzy. Trzy, dobra, jest teraz git. Dobra, idziemy do góry. Musimy zrobić węgiel. Czy w co? Zrobić kilofy, bo mi się skończyły. Mamy trochę żelaza.
Przynieś mi szkło.
Zrobimy sobie trzy, co?
Szkło mi przynieś.
No to już ci też przyniosę też szkło. Tak, tak. Albo jestem ślepy, albo więcej szkła nie widzę.
Nie, nie widzę. Dobra. Mm, to ja chciałem. Mm, jaki lofę jeszcze zrobić? Mm, raz, dwa. Jest git. Że wszystko będzie, jakiś inny kamień będzie, po prostu na razie ino wszystko dekoruję. Proszę. Co mi się dzieje?
Zapor.
No, tu na razie będzie kopane. Tak. Wiem, że trochę to nie jest takie może za ładne, ale jakoś to będzie wszystko potem wyglądało. Jakoś mam na to wizję.
O.
Hmm?
Że co?
A ten domek tutaj, nie? Jakaś tu wizja jest ar- artystyczna.
Na razie nie, jeszcze czekaj.
No już na razie to jakoś tak wygląda. Tak, te może tą ścianę damy o pięć w tamtą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie powiem, że będę już na razie kopię, kopię, a potem będę miał już dość kopania mniej więcej. Bo nie wiem jak, czy, czy w tamtym chunku doszłem do końca, czy do, doszłem do bedrocka. W sumie. Już nie pamiętam. Nawet nie pamiętam już jaka to była, na jakiej to było wersji. Bo teraz chunk będzie kopany trochę dłużej. Bo nie wiem ile jest minus największy. Ty, ty wiesz czy nie wiesz?
Kurde, źle to zrobiłem to teraz.
Olej?
Co?
Nie wiem.
Bo chyba wtedy to było, to było chyba, nie wiem ile było, chyba do zera się kopało. A teraz chyba jest nawet minus sześćdziesiąt cztery, to trochę tego będzie. A jeszcze jak... Słyszałem potkę albo szkło.
Szkło.
Trochę teraz też te pomieszczenie będzie kopane. To w końcu góra, ale ja wolę w górze mieszkać niż w jakimś domku już. Bo już dużo domków było na kanale. Na przykład w pierwszej Minecrafcie przygodzie to było...
O, spadłem.
No to tam szybko wejdziesz. To w pierwszej serii to był domek w górze. No i jak chcecie więcej jakieś inne jeszcze osoby na serwerze, to można dodać. Tylko przypominam, że serwer z Aternos i na Aternosie można chyba mieć no, max dwadzieścia osób. To to jakoś tam ten nie zaimponuje, jak będą jakieś lagi albo coś. To ten, ale to zawsze da się pomyśleć.
Nad innym. Może kiedyś serwerem. I musiałem ten bruk potem gdzieś odkładać. Wiem, że z bruku będę robił na bank ten kamień. To będę się musiał tą automatyczną przepalarnię zrobić, żeby przepalać ten kamyk, żeby mieć ten gładki, wyszlifowany kamień. Czy jakoś w tym stylu to było. Wtedy to będzie jakoś fajnie wyglądać. To ty... Nie wiem. Nie będę wnikał w twoją wizję artystyczną na razie.
A co byś chciał? A co się stało?
Nie, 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 bo myślałem, że ta kula taka mniejsza będzie, ale... Co chodzi, co chodzi? Takoby... Taka wbita taka kulka, ale to nie, no nie jest git.
Wizję artystyczną.
Co ma? Ja się tego jakoś inaczej ująć nie mogę. Tu, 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 tu. Dobrze. A ty jakiego byś chciał mieć ściany?
Mhm.
Z jakiego materiału ściany? Najlepiej.
To jest obojętne.
Teraz nie wiem, czy będziemy to by zmniejszać, czy będziemy potem jeszcze raz kopać, żeby postawić ścianę. Jak myślisz? Hm? A ty tą kulę będziesz potem jeszcze trochę niszczył, żeby była bardziej okrągła, czy jak?
No to muszę zobaczyć, jak to wyglądać.
To idź, patrz, to wejdź, chodź, do, no właśnie, idź tam do góry i zobacz tego mostku. Albo idź na, na tory, zobacz, nie? Patrz, to zaprowadzę cię.
Ja powiem, by to muszę.
Chodź, zaprowadzę cię. Tak, idziesz sobie tutaj. Tu chodź. To tu idziesz do góry. To potem jak masz tutaj. To tu masz tory. To idź tam, tymi torami już teraz w lewo.
Ej, Creeper tu jest!
To idź, uciekaj. Bo w epcy w kosmos to się... Tylko raz. Chyba zabiłem go. Możesz sobie iść. No już tam sobie zobaczę, jak to wygląda. No i... Przecież te zombiaki, wszystko będzie przeszkadzało. Szczerze mogłeś by tu bardziej jeszcze zrobić szkłem. Żeby to bardziej koło przypom- przypominało. Czyli tu na przykład.
Właśnie chcę to koło zrobić, tylko że to...
Tu, nie? Patrz. Dajesz tak szkło.
Ja tam... To weź zrób to jakoś też brukiem, a ja to potem ten bruk właśnie mówiąc wyrąbię i potem dam jako szkło, nie?
Czekaj.
Ja chcę to jako, ja chcę to jako koło zrobić, ale szkła mi może braknie.
Nie, raczej ci szkło nie braknie. I no chyba tak najbardziej.
No. Muszę tylko postawić na to miejsce.
Nasze z góry muszę poprawić, bo to ohydnie wygląda.
No i... No i to z góry.
Ale to ja będę musiał tu na ten dach skoczyć, trudno.
To zeskoczysz z góry. Z torów.
No właśnie stąd zrobię.
No torów zeskoczysz, żeby nie gitara. Hmm, że widzimy się widzowie, jak wykopię to chyba wszystko. Pięciu. No i już trochę wykopałem tego. O. Akurat Olej zmarł. Spadł z wysokiego miejsca.
Tepniesz mnie na te kordy?
Mówiłem coś na początku odcinka, że jak się...
Jest tam mój kilof z fortunką.
A ja powiedziałem na początku odcinka, że jak się umrze, to będzie trzeba...
Fortunka.
Będzie... E, ja powiedziałem, nieważne co.
For...
Nawet to byłoby...
Fortunka, trzy staki żelaza. To nie była moja wina, jak coś.
Nie jest. Ale umarłeś.
To nie moja wina. A to Aternos, to nie moja wina.
Ale umarłeś.
Nie mogłem Wotera zrobić.
Ale nikt ci nie kazał tyle robić. <laughs>
No, <laughs> ale spadałem, no t- proszę.
Niestety mi... Na początku, na początku odcinka było mówione, że nie.
No te!
Że jak się, że jak się, że jak się zginie, to ten.
Ta ja nie mam mój kilof.
Dobrze. Tutaj takie coś powstaje. Nie patrzcie na ten bruk tutaj, bo to będzie tam jeszcze powiększane to szkło. No ogólnie to znaleźliśmy wioskę i jeszcze was trochę op...
Wysłałem ci kordy, Rockflay, tepnij mnie na nie.
Na razie nie, nie tepnę cię. No i ty Simba?
To.
No chodź, coś ci tu pokażę. Jeszcze pooprowadzamy widzów po co się co tutaj zmieniło, bo ucięło nagrywanie wtedy. Tu ogólnie zbudowałem schody.
Proszę.
O, jesteś Simba. O, idziesz.
Mhm.
Zbudowałem tutaj schody. Na początku mówiłem, że znalazłem też wielbłąda, może go mijałem. Widzicie go w komentarzu. Tutaj takie pomieszczenie wybudowane. Idziesz?
Ten zalecę.
Zbudowaliśmy ogólnie stację do nas wszystkich, żeby było bliżej. Tutaj, tutaj jest sad, który się zasadził już na początku odcinka, bo Simba to zaciął. I teraz na nowo jest... On dawno żelazo! Chyba nieważne, chodź już do góry. No i ty spadłeś.
Zrobiłem jumping, kuźwa.
Dobra, dobra.
Trampoliny.
To, to, to na razie poprowadzam. No i tutaj ogólnie jest zrobiona kolejka do wszystkich. Tutaj jest dom Patryka Fryny. Tutaj jest ko koniczek. Który nazywa się Gilbert.
Tutaj są skrzynki, tutaj są taki magazyn, taki tarasik wielki.
Mhm.
A na dole gdzieś
No to będą atakować, panowie.
Hmm, chyba widzę. Na dole znajduje się enchant. Tutaj teraz pójdziemy. O, i tu jest taki fajny sad. Nawet spoko to zrobił.
Siema.
Tam jest dom Jamiego, zaraz tam do niego zejdziemy. Go pokażę. On niestety nie ma swojego domku.
O, kurde, wszystko mnie tu atakuje.
I tam chyba się tutaj schodzi. Mm, czekajcie. O, już jestem. Dobrze, tutaj jest stacja. O, i tu.
Ja zdechnę za chwilę.
Z tego co wiem, zaraz tam przyjdę. Z tego co wiem, to tutaj ten most będzie wyprawiany. Zaraz was jeszcze oprowadzę, tylko muszę szybko lecieć, pomóc temu. <clears throat> Pomóc mojemu serdecznemu przyjacielowi. Lecę! Lecę przy moim... Gdzie ty jesteś?
W naszym domku.
Dobra, tu jest takie coś, widzę. Z... Prawie sam... O, fuck! Prawie sam umarłem. Muszę się jakoś tam dobudować teraz. Jak nie, to będzie lipa. Dobra, jestem. Dobra, tu jest ten sad i tutaj zaraz zakończymy odcinek. Tylko muszę się rozprawić z gagatkami. Jeden leży. Drugi leży. Trzeci leży, dobra. Idę do ciebie. Halo, gdzie ty jesteś?
W domku.
Ale tam na dole.
Mhm. U nas.
To lecę. No i ogólnie tak się tutaj rozbudowaliśmy. No i widzicie. Na razie mamy takie coś. Ze mną był Simba.
Mhm.
No i Olej, który już na, na serwerze. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów.